Badania krwi, cholesterolu czy pomiar ciśnienia tętniczego. Program Profilaktyka 40+ został wydłużony. Skorzystać z niego można do końca czerwca przyszłego roku. Stan swojego zdrowia sprawdziło już w ten sposób 2 miliony osób. A okazją do wykonania kilku podstawowych badań były też dni otwarte w Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Krakowie. Można było zobaczyć miejsca na co dzień niedostępne, a odwiedziła je Anna Molska.
Choć o takich kombinezonach trochę już zapomnieliśmy, to jednak wspomnienia pełne niepewności o przyszłość na chwilę wróciły.
Jest taki dreszcz na plecach, jak z filmu, który oglądaliśmy kiedyś, nie? A tu była rzeczywistość.
Jesteśmy na dniach otwartych Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Krakowie, gdzie każdy mieszkaniec Krakowa może przekonać się, jak wygląda praca w laboratorium i w jaki sposób bada się różne próbki różnych wirusów. Ale zbadać mogliśmy się także sami.
Mamy tutaj kardiobusy, mamy diabetobusy, badamy gęstość kości, także staramy się jak najbardziej wyjść do naszych sąsiadów, do mieszkańców Krakowa, żeby przyszli i skorzystali z możliwości badania bezpłatnego i od razu.
Pytanie, czy znajdą się chętni na badania profilaktyczne?
Każdy z nas powinien dbać o swoje zdrowie, a badania profilaktyczne są chyba jednym z najlepszych i najłatwiejszych sposobów na to.
Dlatego też z programu Profilaktyka 40+ będzie można skorzystać do końca czerwca przyszłego roku. Warunkiem jest rejestracja w formie elektronicznej. Przebadać mogą się również pacjenci, którzy zrobili to już w poprzednich miesiącach. Dotychczas w ramach programu stan swojego zdrowia sprawdziło 2 miliony osób.
Cały czas uważamy, że z tej populacji 20 milionów Polaków w wieku powyżej 40 roku życia to jest jeszcze mało. Chcemy tą możliwość zostawić otwartą, tak żeby, cały czas powtarzam, w tej dobie post-covidowej dokonać pewnego bilansu oceny swojego zdrowia.
To jest wskazane, mówią specjaliści, bo wyniki badań wciąż są dalekie od normy.
Jest większa zachorowalność, szczególnie właśnie u dzieci. Coraz młodsze dzieci też zaczynają chorować na cukrzycę typu pierwszego. I jest to już udowodnione naukowo, że COVID też przyczynia się do właśnie częstszej zachorowalności na cukrzycę.
I na depresję, co potwierdza liczba osób pojawiających się w Centrum Zdrowia Psychicznego Kraków-Krowodrza. W marcu z pomocy skorzystało tam 5000 pacjentów.
Cieszymy się, że pacjenci przychodzą do nas, że już nie bazują na terapiach, na wsparciach, jeśli chodzi o wideokonferencje, teleporady. Chcą kontaktu osobistego, także to nas też bardzo cieszy, bo wtedy ta pomoc jest taka bardziej dostosowana do pacjenta.
I tak powinno już zostać, bo według rozporządzenia ministra zdrowia stan zagrożenia epidemicznego zostanie odwołany 1 lipca. Anna Molska, Kronika.